Paweł będzie skakał, tutaj mamy <śmany> met 50. Kurwa, jest wysoko, nie? No, jest kurwa wysoko. <śmany> Na Bolidzie może z bliska zobaczycie jego stan techniczny. Zajebisty, kurwa. Sprzedaż, kurwa, dzwonię pod 0700. Pytajcie, pytajcie o Bolida. Kurwa, szybkie, że mam plułasz. No, proszę Państwa, same siła nochy, nie? No, kurwa, stan idealny. Dobra, lakierek nowy kurwa i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy! Mo dawaj maniek! Dawaj maniek, kto już się kameruje! Ja, kurwa, ta kierownica się skrzymiła. Ej, kierownica się skrzyniła. Chuj z kierownicą, dawaj. Nie, kurwa, ciarko. <noise> o, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! A wła, się wszystko boli. Ała. Ała, kurwa. Ała. O wow. oh, kurwa! Co ty żeś odjebał? To